Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektóre zwierzęta wyglądają, jakby były ręcznie malowane? Dlaczego natura czasem łamie zasady i tworzy kolory, wzory i kształty, które wydają się niemal nierealne? Czy te rzucające się w oczy zjawiska to czyste piękno, czy też kryją w sobie życiowo ważne tajemnice przetrwania? I dlaczego właśnie te najbardziej niezwykłe zwierzęta są często najbardziej wrażliwe? W tym filmie odkryjemy istoty, których kolory i struktury przekraczają wszelkie wyobrażenia. Każde z nich opowiada cichą historię między sztuką a ewolucją i właśnie tutaj rozpoczyna się nasza podróż ze zwierzęciem, które nie tylko rzuca się w oczy, ale sprawia, że sama natura wydaje się żywym płótnem. Top 1. Żywe dzieło sztuki. To zwierzę wygląda, jakby sama natura chwyciła za pędzel. Jego kolory są tak intensywne i kontrastowe, że wydają się niemal nierealne. Jednak za tym rzucającym się w oczy wyglądem nie kryje się przypadek. Każda linia, każda powierzchnia koloru spełnia wyraźną funkcję. Niektóre wzory służą kamuflażowi, inne ostrzegają wrogów przed jadem lub walecznością. Dlaczego ewolucja inwestuje tyle energii w takie detale? Ponieważ widoczność decyduje tu o życiu i śmierci. W swoim środowisku to zwierzę natychmiast rzuca się w oczy, ale to właśnie daje mu decydującą przewagę. Drapieżniki wahają się, ofiary są odstraszane, rywale trzymają dystans. Jednocześnie to dzieło sztuki natury jest niezwykle wrażliwe. Nawet najmniejsze zmiany w środowisku mogą zagrozić jego istnieniu. Jasne kolory sprawiają, że jest ono niezauważalne, ale także wrażliwe. Top 1 imponująco pokazuje, że piękno w dziczy nie jest luksusem. Jest to strategia, sygnał ostrzegawczy i mechanizm przetrwania jednocześnie. To zwierzę znajduje się na szczycie naszej listy, ponieważ dowodzi, że ewolucja jest czasem bardziej spektakularna niż jakakolwiek ludzka koncepcja designu. Top 2. Mistrz iluzji. Na pierwszy rzut oka to zwierzę wydaje się niemal niewidzialne. Jego kolory idealnie stapiają się ze światłem, cieniem i otoczeniem, jakby było częścią samego krajobrazu. Ale dlaczego ten kamuflaż jest tak niezwykle precyzyjny? Ponieważ tutaj każde odchylenie może być śmiertelne. To zwierzę żyje z tego, że nie jest widziane. Jego wzory zacierają kontury, mylą wzrok i sprawiają, że kształty znikają. Dla wrogów jest prawie niemożliwe rozróżnienie, gdzie zaczyna się ciało, a gdzie kończy się otoczenie. Jednocześnie aktywnie wykorzystuje tę iluzję podczas polowania. Ofiary często dostrzegają zagrożenie dopiero w ostatniej chwili. To wizualne oszustwo jest wynikiem precyzyjnie dostrojonej ewolucji i doskonałego przystosowania. Ale cena jest wysoka. Kamuflaż działa tylko tak długo, jak środowisko naturalne pozostaje nienaruszone. Zmiany w świetle, roślinności lub strukturze sprawiają, że zwierzę nagle staje się widoczne. Top 2 imponująco pokazuje, że prawdziwe piękno w naturze czasem jest ukryte.
Przetrwanie decyduje się tutaj nie na bycie zauważonym, lecz na zniknięcie. Top 3. Wędrująca mozaika. W przypadku top 3 żaden wzór nie wydaje się stały. Kolory i rysunki zdają się zmieniać w zależności od kąta widzenia, ruchu i światła. To zwierzę nie ma sztywnego wyglądu, lecz żywą mozaikę na swojej skórze. Dlaczego ewolucja wytworzyła taką elastyczność? Ponieważ adaptacja jest tu wszystkim. Zmieniające się wzory pomagają błyskawicznie dostosować się do otoczenia, sygnalizować emocje lub odstraszać rywali. W spokojnych chwilach zwierzę wydaje się prawie niepozorne, ale w ciągu sekund może się optycznie przekształcić. Ta zdolność służy zarówno kamuflażowi, jak i komunikacji. Wrogowie są myleni, a współbratymcy ostrzegani lub przyciągani. Jednak ta wizualna wszechstronność wymaga ogromnej energii i wysoko rozwiniętego układu nerwowego. Każda zmiana koloru jest świadomą reakcją na bodźce zewnętrzne. Top 3 imponująco pokazuje, że przetrwanie zależy nie tylko od siły, ale od zdolności adaptacyjnych. Tutaj staje się widoczne, jak natura łączy ruch, kolor i percepcję w jedną dynamiczną strategię. Top 4. Barwy ostrzegawcze. W przypadku top 4 nie chodzi o kamuflaż, lecz o wyraźny sygnał. To zwierzę chce być widziane. Jego kolory są jaskrawe, kontrastowe i niemożliwe do przeoczenia. Ale dlaczego istota żywa miałaby dobrowolnie zwracać na siebie uwagę? Ponieważ widoczność oznacza tu ochronę. Rzucające się w oczy wzory służą jako ostrzeżenie i sygnalizują niebezpieczeństwo, truciznę lub waleczność. Drapieżniki, które rozpoznają te kolory, szybko uczą się zachowywać dystans. Pojedynczy błąd może zakończyć się boleśnie lub śmiertelnie. Ta strategia oszczędza energię, ponieważ zamiast ciągłego uciekania lub walki często wystarczy już pierwsze spojrzenie. Jednocześnie to ubarwienie stanowi ryzyko. Niedoświadczeni napastnicy lub zmiany w środowisku mogą sprawić, że mechanizm ochronny stanie się nieskuteczny. Niemniej jednak ta zasada sprawdziła się przez pokolenia. Barwy ostrzegawcze to ewolucyjny kontrakt między ofiarą a wrogiem. Top 4 imponująco pokazuje, że kolor w naturze jest językiem. Kto go rozumie, przeżyje. Kto go ignoruje, płaci cenę. Top 5. Doskonałe oszustwo. W przypadku top 5 rzeczywistość i iluzja całkowicie się zacierają. To zwierzę nie wygląda tak, jak jest naprawdę. Kształty, kolory, a nawet ruchy udają coś, czym nie są. Dlaczego natura uciekła się do takiej strategii? Ponieważ oszustwo jest tu skuteczniejsze niż siła. Dla wrogów zwierzę wydaje się większe, niebezpieczniejsze, a nawet niejadalne. Niektóre wzory imitują oczy, inne przypominają gatunki jadowite. To optyczne wprowadzenie w błąd daje decydujące sekundy na ucieczkę lub uniknięcie ataku.
Jednocześnie zwierzę aktywnie wykorzystuje to oszustwo do zaskoczenia ofiary, co wygląda na nieszkodliwe, w następnej chwili może stać się pułapką. Jednak ta strategia jest ryzykowna. Jeśli iluzja nie zadziała, prawie nie ma drugiej szansy. Każdy ruch musi być precyzyjny, każdy kąt musi się zgadzać. Top 5 imponująco pokazuje, że przetrwanie nie zawsze jest uczciwe. W dziczy często wygrywa nie najsilniejszy, lecz ten, kto najlepiej potrafi wprowadzić innych w błąd. Top 6. Niewidzialna granica. W przypadku top 6 decyduje nie sam kolor, lecz odpowiedni moment. To zwierzę wykorzystuje subtelne przejścia, delikatne cieniowanie i precyzyjne umiejscowienie w przestrzeni, aby stać się niemal niewidzialnym. Jego wygląd nie dostosowuje się spektakularnie, lecz znika dokładnie tam, gdzie oko przestaje szukać. Dlaczego ta powściągliwość jest tak skuteczna? Ponieważ wielu wrogów reaguje na ruch i kontrast. Jeśli ich brak, zwierzę zostaje przeoczone. Ta strategia wymaga absolutnej kontroli nad własnym ciałem. Każdy ruch jest powolny, każda zmiana pozycji świadomie wybrana. Nawet oddech wydaje się dostosowany, aby nie wzbudzać uwagi. Jednak ta niewidzialność jest krucha. Zły cień, niewielki ruch i ochrona zostaje utracona. Top 6 imponująco pokazuje, że przetrwanie czasem nie zależy od pokazywania się ani ukrywania, lecz od precyzyjnego wiedzenia, gdzie przebiega granica między percepcją a ignorancją. Tutaj precyzja decyduje o istnieniu. O top 7. Kruche piękno. W przypadku top 7 piękno i wrażliwość spotykają się bezpośrednio. To zwierzę ma wygląd, który wydaje się niemal nierealny. Kolory, kształty lub struktury magicznie przyciągają wzrok, ale to właśnie często staje się dla niego zgubne. Dlaczego natura tworzy coś tak rzucającego się w oczy, skoro widoczność oznacza zagrożenie? Ponieważ te cechy są częścią delikatnej równowagi. Piękno służy tutaj wyborowi partnera, komunikacji lub wyróżnianiu się, a nie ochronie. Zwierzę jest zależne od tego, aby jego środowisko pozostało stabilne. Już najmniejsze zmiany mogą zniszczyć tę równowagę. Jego istnienie zależy od spokoju, nienaruszonych siedlisk i precyzyjnego przystosowania. Nie jest to wojownik ani oszust, lecz symbol tego, jak precyzyjnie dostrojona może być ewolucja. Top 7 imponująco pokazuje, że przetrwanie nie zawsze jest głośne czy agresywne. Czasem jego największa siła tkwi w wdzięku, wrażliwości i zdolności do przetrwania w trudnym świecie. Te 7 zwierząt pokazuje, że natura jest nie tylko silna, ale także zdumiewająco kreatywna. Kolory, wzory i kształty nie są przypadkiem, lecz wynikiem doskonałego przystosowania. Jeśli te niezwykłe stworzenia Cię zafascynowały, polub ten film, zasubskrybuj kanał i towarzysz nam w dalszej podróży przez najbardziej imponujące tajemnice świata zwierząt.